Zobaczcie, napiszcie sobie w Gemini Generate Storybook. Jak pisałem po polsku, to on tego nie rozumie, musi być słowo klucz jest storybook. I napisz y, bajka o y, smoku i księciu z bajki, księciu na białym koniu. Niech sobie Gemini pracuje. Jeżeli poprawnie nam złapało to storybook, co tutaj wprowadziłem, zaraz nam wyskoczy właśnie Creating Storybook. I teraz chodźmy do gotowych storybooków. Napisałem mu Generate Storybook o małej dziewczynce o imieniu Honoratka, która spędza wakacje u babci na wsi, czyli de facto moja córka właśnie jest teraz u babci. No i mamy książkę dla dziecka o babci, o, o Honoratce na wakacjach u babci. No i jest historia, którą dziecku możemy zaprezentować. Honoratka przyjechała na wieś do babci, jakieś tam inne historie, jakieś tam tego, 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 tego i <laughs> generalnie e, fajnie. Jak widzisz, Mateusz, zdjęcia również zostały wygenerowane, ale to nie jest wszystko.
Kosmos, nie?
Patrz, co się dzieje. Siedzisz sobie z dzieckiem, czy chcesz z dzieckiem jakby udrożnić jego kreatywność w jakiś tam sposób. Ja kiedyś to robiłem na przykładzie generowania grafik, na zasadzie wygeneruj mi jednorożca, coś takiego. Dziecko teraz jest w stanie sobie wygenerować bajeczkę i uwaga, dajemy listen i
Chcesz spróbować, jak się doi krowę? Zapytała babcia. Posadziła Honoratkę na małym stołeczku i pokazała jej, jak delikatnie pociągać za wymiona.
no i mamy to i możemy dziecku to puścić, niech dziecko realizuje swoją kreatywność w ten sposób oczywiście.
Wieczorem babcia i Honoratka.
O, dobra, wieczorem babcia i Honoratka. Ja tutaj też wygenerowałem bajkę o legendę o smoku wawelskim, też, też została wygenerowana. <laughs> Także, także, także rewelacja. I tutaj jeszcze opowieść o smoku. Opowieść o smoku Stefanie i księciu Krystianie. No i proszę bardzo, mamy opowieść o, o smoku Stefanie i księciu Krystianie. Więc jeżeli ktoś na przykład jest na wakacjach pod namiotami i zapomniał książek dla dzieci na dobranoc, to może sobie, to może sobie coś takiego wygenerować.